Odbyła się w tym momencie awantura o kasę zakończona. Niebiescy wygrali z mistrzami i zostają nowymi mistrzami na następną edycję. Realizacja wyglądała następująco, że to jest wszystko do poprawy, ale przynajmniej jakkolwiek udało się to uratować, więc jestem naprawdę z tego w miarę zadowolony i po prostu zapraszam Was najwyżej za rok.
Tak więc tak, zakończyła się właśnie moja króciutka prelekcja Fursuit Showdown. Ja uważam, że zawodnicy sobie poradzili fantastycznie. Prelekcja była krótka, taki mały proof of concept tego, co chciałbym zaplanować sobie na przyszłe łajki może. Zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie. Ja byłem w miarę zadowolony nawet z tego, jak to wyszło. Dziękuję wam bardzo i miłego dnia.
Prelekcja generalnie będzie o kotach. Jestem obecnie studentem behawiorystyki zwierząt i moim ulubionym gatunkiem są generalnie kotowate. I wiele osób jakby źle interpretuje czasami zachowanie, bo albo to antropomorfizuje, czyli bardziej uludzia, nie? A ja mam jakby obraz, jak działa konkretnie mózg kota, co jak on robi, Dlaczego tak robi i staram się jakby to właśnie ludziom wytłumaczyć, tak?
Wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć. Tak jak Futrołajki miały właśnie swoją ceremonię zakończenia, w czasie której ogłosiliśmy kilka rzeczy, podziękowaliśmy naszym wspaniałym wolontariuszom za pracę na rzecz konwentu, za to, że byliśmy w stanie dzięki nim stworzyć ten konwent. No i ogłosiliśmy przyszły rok. Zapraszamy za rok na lata 80., Futrołajki, powrót do lat 80. oraz na Furpile, ale to dowiecie się w swoim czasie.
Przed chwilą na zakończeniu konwentu Futrołajki zaprezentowaliśmy następną edycję konwentu, zaprzyjaźnionego konwentu Furpile. Pokazaliśmy tematykę, temat przewodni. Tematem przewodnim następnego Furpile będzie Lost in Time, bazowane bardzo mocno na serialu Loki z Marvel Cinematic Universe. Bardzo zapraszam. Myślę, że tematyka Wam się spodoba. Mamy już masę pomysłów na dekoracje, na to, jak to ubierzemy, że tak to ujmę. Zapraszam wszystkich na konwent Furpile w dniach 9-11 maja 2025 w hotelu Boutique 3 w Łodzi.
Na Fursuit Lounge'u możemy tutaj znaleźć osoby, które no, mają fursuity i chcą po prostu odpocząć, odłożyć swojego suita, zdjąć, odpocząć, coś może przekąsić na słodko, napić się elektrolitów, żeby się nawodnić. No i ewentualnie można tutaj też się pointegrować z innymi suiterami.
Konops to jest na konwencie miejsce, które jest poniekąd takim centrum logistycznym. Tutaj znajduje się biuro rzeczy znalezionych, punkt obsługi właśnie uczestników, kiedy potrzebują pomocy z czymkolwiek, czy to jest zgubiony przedmiot, czy to jest na przykład pytanie o to, jak się dostać dokądś. No i po prostu pomagamy uczestnikom, pomagamy im się rejestrować, zajmujemy się papierkową robotą.
Czy na tym stanowisku, jak widzicie, jest pełno herbaty. Robimy ją co chwila, jak tylko ktoś przyjdzie i nam się kończy. Herbat mamy około w tym momencie chyba 40 albo 50 rodzajów. Nie wiem, bo się trochę kończą po drodze. Głównie pierwsze stoisko tutaj, może zbliżenie bym poprosił tam, popatrzcie. To jest stoisko głównie z maczą. Tutaj robimy macze co jakiś czas. Mamy też takie hurtowe robienie maczy, nazwane waleniem maczy. Ale jak przyjdziesz poza godzinami, to też ci zrobimy. Natomiast to drugie stoisko jest już stoiskiem takim degustacyjnym. Robimy herbaty degustacyjne, czasami trochę więcej. Szczególnie na noc robimy takie bardziej herbatki, żeby sobie odpocząć, jak melisa czy mięta. Rumianek też robimy, no różnie to bywa.
A więc witam Was na Retrostrefie na Futrołajkach 2024. Na Retrostrefie możecie zobaczyć rozmaite stare komputery oraz konsole oraz zapoznać się z grami z różnych epok, zarówno z lat 90., 80. czy nawet troszeczkę późniejszych. Tak jak tutaj możecie zobaczyć na przykład PlayStation 2 z podłączonymi kontrolerami, tak zwanymi gunconami, gdzie można sobie postrzelać jak na automatach. Tam mamy na przykład Super Nintendo, tutaj mamy komputery z DOSem, na których można sobie pograć w takie gry jak Doom czy Quake oraz kilka także starych komputerów, takich jak Commodore 64 czy Amiga 500 lub też Atari 800. Także strefa jest dedykowana zarówno dla zapaleńców sprzętu, jak i starych gier, ale też dla ludzi, którzy chcieliby zarówno ten sprzęt poznać, zobaczyć, jak kiedyś się grało, jak wyglądały gry 10 lat temu, 20 lat temu, no i zobaczyć, jaka jest różnica.
Jak widać, są tu rozłożone różne instrumenty. Mamy tutaj perkusję elektryczną, mamy również keyboarda, gitarę elektryczną, bas elektryczny. Jest tutaj no, tworzona improwizacja. Jak widać, ludzie biorą po prostu te instrumenty i razem tworzymy coś improwizowanego, tak? Ja uwielbiam perkusję, nigdy nie miałem okazji grać niestety, więc teraz wykorzystuję tą okazję, żeby zagrać i się trochę poduczyć może. No ale jak widać, ludzie przychodzą, wybierają instrumenty, grają i no jest ciekawie, jest ciekawie.
Witam wszystkich. Z tej strony DJ Altro. I obecnie to jest ostatni dzień Futrołajek. Co mogę powiedzieć? Że kurczę, nie spodziewałem się, że my jako może już nie mały zespół, ale odwaliliśmy kawał roboty na poziom normalnie większych konwentów. I z tej okazji w sumie jak już dzień się kończy, zostało tylko dwóch DJ-ów do końca, w tym ja. Chciałbym was zaprosić bardzo również na swój set o godzinie 22. Jeżeli Futrołajki mają się skończyć, zróbmy to tak, że będą zapamiętane do końca roku.
Bardzo fajnie się bawię. Problem jest tylko taki, że gubię rzeczy co chwila. Zgubiłem już trzy rzeczy. Jedną z nich był mój portfel, drugą rzeczą był mój telefon i trzecią rzeczą to była moja godność. Ale za to przynajmniej jedną rzecz oddałem, więc jakby czuję się potrzebny na tym konwencie.
A, bardzo dobrze. Kolejna wesoła, dobra edycja. Jest wesoło, bardzo dobry main stage, o wiele lepszy niż rok temu, zupełnie nowe, świetne miejsce.
Paliłem blanty do 5 rano, film mi się urwał, jak naprawiałem awanturę o kasę, teraz mnie krzyż napierdala. Ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki, trzeba jakoś poprowadzić panel. Niby nie można chlać, jak się ma panel, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Witam wszystkich w wieczornej prognozie pogody. Po bardzo ładnej sobocie, jaką dzisiaj mieliśmy z dużą ilością słońca, trzeba przygotować się na trochę chłodniejszą noc. Będzie około 1 do 2 stopni, więc osoby na palarnię będą musiały wziąć dodatkową kurtkę i będzie bez opadów. Jutro natomiast osoby wracające z futrołajek muszą się przygotować na opady deszczu w województwach zachodnich, centralnych oraz północnych. Będą to opady zwykłego deszczu, opady o małej i średniej intensywności, które nie będą opadami marznącymi, więc drogi będą w miarę bezpieczne i Osoby pozostające w Kielcach na trochę dłużej, czyli na przykład do niedzieli wieczorem, muszą przygotować się na słabe opady deszczu w godzinach wieczornych i nocnych, które nie będą opadami marznącymi. Przez cały dzień będzie około 5 do 6 stopni. Dziękuję za uwagę.